Dzień dobry, mogę pytanie? Czy PiS sobie poradzi z tą drożyzną?
Proszę pana, wątpię w to.
<laughs> Jaki jest powód? Minuta rozmowy.
No powód, wie pani, ceny idą okropnie w górę, cholera, że trudno, trudno wytrzymać. O, dopiero była jedna podwyżka za mieszkania, teraz następna.
Co zdrożało oprócz mieszkań?
O, prąd, gaz, proszę panią, w sklepach też wszystko podrożało.
Prąd, gaz, spożywcze rzeczy. Czy to jest normalne?
To nie jest normalne.
I kto ma wpływ na te ceny, jak pan myśli?
Proszę.
Kto ustala te ceny?
No rząd ustala przecież, jak gaz poszedł w górę, światło poszło w górę, to i rolnicy, to czy producenci podnoszą ceny.
A z rządu PiSu jest pan zadowolony? A Trzaskowski na prezydenta na przykład?
Nie mógłby być.
Lepszy byłby za Dudę?
Mógłby. <laughs>
Ale jakie plusy ma Trzaskowski? No nie wiem, języki zna, co na przykład?
To zna języki, ale jest otwarty do ludzi, jest... Tą Warszawę chce to robić, tamto robić. A wiadomo, że mu kołki tam pod te...
Wiadomo, ale w Warszawie dobrze sobie radzi według pana? Tam, jak pan...
Według mnie tak.
Rozwija się Warszawa, tak?
Oczywiście.
A teraz gospodarczo zapisu kraj się rozwija, buduje się coś w Polsce? Oprócz tych dróg z Unii, <laughs> co z dotacji.
Trochę się buduje, ale to wie pan, to zaczęli, no to muszą kończyć, nie?
Dzień dobry, mam już pytanie. Czy jest pani zadowolona z rządu aktualnie? Jak się pani żyje zapisu?
Dobrze.
Tak? Czym panią przekonał PiS?
Wie pan, to jest taki temat bardzo dużo do rozmowy i każdy ma jedny, ogólnie biorąc jest dobrze.
No to mamy czas. Jakie plusy ma?
Dla mnie jest dobrze.
Ale co, finansowo jest lepiej?
Finansowo też jest dobrze.
Ale czy jest 13, 14?
No tak, tak. Dobrze.
Powinny być kolejne emerytury?
Wystarczy to, co jest. Niech będzie, aby było.
A 500 plus powinno być dla wszystkich?
Znaczy, temat jest taki, że które dziecko skończyło 18 lat, a uczy się, już nie dostaje.
Powinno dostawać też?
Powinno dostawać.
Powyżej 18 roku życia.
Mimo że ma 18 lat, ale on jeszcze chodzi do szkoły, więc te lata jeszcze musi pracować na siebie. Nie pójdzie do pracy, bo idzie do szkoły.
A rząd ma na to pieniądze?
Nie wiem, to jest ich sprawa. Ich sprawa. Teraz,
A ma swoje pieniądze rząd, jak pani myśli?
a jak było pierw, nie ma i nie będzie.
Jak pani myśli, dlaczego tak było za Platformę?
Idę, bo mi pan podniósł ciśnienie. Ale
Czy teraz jest lepiej niż za Platformę? Jak pani myśli?
no znacznie lepiej.
Znacznie lepiej pani się żyje.
Nie było pieniędzy, nie ma i nie będzie.
Dzień dobry, mogę sobie pytanie? Czy jest pani zadowolona z rządu?
Jestem.
Jaki jest powód?
Bo wszyscy mamy teraz lepiej.
A pod jakim względem? Finansowym czy...
I finansowym.
Dobrze są te trzynastki, czternastki, 500 plus?
Bardzo dobre. Bardzo dobre, bo się lepiej nam teraz żyje.
I lepiej się pani teraz żyje niż za Platformy rządów na przykład?
Za Platformy nie, absolutnie, tylko teraz.
Co tam było źle? Co pani się podobało wtedy?
Była bieda w sumie, nie było nas emerytów stać na nic. A